Witam w grze Splinter Cell Chaos Theory. <clears throat> Jest to gra stworzona przez firmę Ubisoft i została wydana w 2004 roku, o ile się nie mylę. Więc rozpocznijmy grę. Będę grał na ekspercie. Filmy pominę. Jak ninja, czyli po cichu. Przerwało mi nagrywanie. Będę zawsze wybierał pewnie zwiat lub rekomendację ratinga wyposażenia. Najprawdopodobniej zwiat. W jednej misji tylko wybiorę rekomendację ratinga. A więc do zobaczenia w grze. Przykro mi, ale musiałem gdzieś tutaj zrobić właśnie cięcie. Dlatego, żeby... Ops. Żeby mnie nie wywaliło z gry. A więc tak. O, na razie nie mogę. Więc jak już mówiłem, będę grał jak ninja. Czyli zero zabijania, co najwyżej ogłuszanie kilku potrzebnych osób. Ale najprawdopodobniej będzie to jedna czy tam dwie na misję.
I'm hearing gunfire down there, Fisher. Everything all right?
It's coming from up ahead, but Lambert, when I think guerrilla, I think Kalashnikov.
What do you mean?
I've had enough AKs fired at me in my time to tell you that wasn't one.
All right. See if there's anything unusual going on with their equipment, and keep us posted.
Chciałem najpierw nagrać Splinter Cell Pandora Tomorrow, ale niestety
I think you're right about the equipment, Sam.
nie bardzo mi to szło.
Yeah, they got themselves a little stockpile of high-tech kit here.
Gdyż jak nagrałem, to nie mogłem
The SSCC code is lot 1 of 5. See if you can find the other 4.
potem tego wysłać na YouTube'a.
I'll do my best.
Save.
There.
Udało się.
Cuando deje de hablar. Santo cielo, pero si hace más de una
Aha, ustawiłem sobie w opcjach dźwięki. Używaj ojczystego języka postaci, ustawiłem na tak, gdyż
hora que no puede hablar. ¿Y si está fingiendo?
Fisher i Lambert mają wtedy lepsze głosy. Po polsku to tak trochę nie bardzo, a na początku nie wiedziałem, że jest taka możliwość właśnie zmienienia sobie głosu.
Jesús. Sí, está fingiendo. ¿Fingiendo? Tiene la lengua carbonizada y el cerebro. ¡Basta! ¡Dale más corriente, Saúl! Ya está al máximo. ¿Qué? ¿Quieres que traiga otra batería? <laughs> ¡Qué gracioso el tío! ¿Otra batería? Oye, espera un segundo. Está... Le sale humo de las orejas. Voy a vomitar. Creo que está muerto. Solo hay una forma de estar seguros. Me voy a dar un paseo.
Au. Nieszczęśnik. Zobaczy, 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 nie zobaczy. O, o. Może teraz się uda, że mnie nie zobaczy?
Yo diría que hay algo ahí. Diría que he oído algo.
Nie. Nie tak to ma wyglądać. Po prostu przejdę, jak on będzie ten. Jak on będzie włączał radio.
Stinks.
It doesn't sound too good down there, Fisher.
No przejdę po prostu mu za plecami.
The sound isn't the problem. You should smell it.
You're sure he's dead?
Deader than Elvis.
All right. Leave the body. We still need to recover any traces of the interrogation. Grim will call you back. Fisher, I said leave the body. We don't have the means to extract him.
Just because he's dead doesn't mean I need to leave him here hanging like a piece of meat.
Don't get too connected, Fisher. I need you to stay rational.
You can spare 30 seconds for some simple dignity.
No.
Sam, it's Grim. We need to make sure that whatever Morgenholt might have Told them about Mass's algorithms never leaves this site.
Będę też również
Okay.
I detected a wireless link coming from the technician who left the room before you entered.
używał wytrychów zamiast wyłamywał zamka. Nie, znaczy nie będę wyłamywał zamka, tylko będę używał wytrychów.
So I'll need to recover any data he might have uploaded to their servers.
Exactly.
Żeby grać tak bardziej jak złodziej ninja. Wiecie, tak po cichu. Nikt nic nie wie. Po prostu większa satysfakcja z gry.
From the looks of it, these guerrillas have a pretty temporary setup. Seems unlikely they have any kind of alarm system on location.
Good.
Teraz idziemy do tego tutaj namiotu, żeby przeskanować skrzynkę. Możemy również do niej podejść i po prostu ją przeskanować.
Ahora ya se puede bajar. Pues entonces baja. Es tu turno.
Od razu wszelkie takie
Te toca a ti hacer la patrulla. No es cuestión de turno, sino de antigüedad.
jakby jeśli chcecie mi coś powiedzieć, to ja od razu mówię, że tą grę przeszedłem chyba ze 6 razy. Chyba na wszystkie sposoby, jakie się dało.
Contact was lost hours
Cicho, głośno, średnio. Naprawdę mówię wam.
by Prometheus.
Jeśli chcecie mi powiedzieć coś takiego, jakieś easter eggi, czy coś w tym stylu, lepiej sobie podarujcie, bo już na pewno wcześniej o tym się
NASA officials are currently verifying that
That's 4 of the 5 crates, Sam.
dowiedziałem.
Keep your eyes peeled for the last one.
He visto algo hace un momento. ¿Has oído? ¿Había alguien moviéndose por ahí?
¿Un sonido como de un animal?
¿Quién? Yo qué sé. Por eso lo pregunto.
Tutaj musimy mieć szczęście, żeby nas ten koleś nie zobaczył.
That server is the one that the tech transferred the interrogation record to. You'll need to access it. Good work, Sam. That wiped whatever information Morgenholt might have given them.
Don't they wonder what happened to it?
It was easy enough to make your little intrusion look like a memory allocation error. Don't worry, we give you the best tools.
Tutaj jest ostatnia skrzynka.
Los americanos invadieron Granada.
Nie to. Trochę się musimy wysunąć. I jest tutaj skrzynka.
Montañas con algunas.
Proszę bardzo.
Good work, Fisher. We can analyze the intelligence you gathered from those crates.
Wszystko.
We can make a lot of people's jobs a whole lot safer.
Tu mamy przejście, ja wiem o tym.
How come no one ever does things to make my job safer?
Spokojnie.
If you want me to hire some more analysts to interpret information for you, I can do that.
Ale nie chcę mi się czekać, aż on to otworzy.
On second thought, the danger's not so bad.
A zobaczę cele. Bronie, Hugo Laserne, no. Tu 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 ru rum, tum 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 tu ru rum, tum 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 tu ru rum.
¿Qué está pasando?
O. Dziwne, że właśnie te światło od błyskawic nie powoduje tego, że... O cholera. Że nas widać. To właśnie dziwne. Fajnie się skrada. O w dupę, że on go nie widział.
¡Necesito refuerzos!
O Holender. Za chwilę trzeba poczekać. Albo po prostu odwrócić jego uwagę.
Me parece que esto está estropeado.
Może wystarczy zrobić tak? Uprzedzam, że niektórzy mogą mieć flary albo latarki. O. I tutaj możemy na dwa sposoby wykonać to zadanie.
Evening Star a María Narcisa, cambio. Evening Star a María Narcisa, cambio.
Możemy podsłuchać rozmowę, albo jeśli zabijemy radiowca przez przypadek, czasami się tak zdarza, to możemy iść tu i przeszukać szafkę.
Cargamento recibido, María Narcisa. Todo en orden.
Maria Narcissa.
You're not trying to set me up on another blind date, I hope.
The Maria Narcissa is a boat.
So was the last girl you set me up with.
Boat. It's a boat.
Fisher.
Sorry.
Fisher, sorry.
The Maria Narcissa is a cargo ship owned and operated by Celestinia Inc., Portuguese shipping company.
Cargo ship. Sorry.
Registered in the Philippines, cross-Pacific freight contracts. Lots of details missing.
Sounds suspicious.
Sounds like I'm setting you up for another date after all.
Już zbliżamy się do końca.
Can't wait to meet her, Evening.
Fisher, your primary objectives are complete. Extract you whenever you're ready. You'll need to signal for a helicopter pickup from the top of the lighthouse. Make sure the light is out first.
Tutaj uwaga, bo chodzi jeden koleś. Nie jestem pewien, jak on jest teraz obrócony.
Sam, from everything we're seeing here, it looks like Lacerda's already...
Cholera jasna. Nie zdążyłem.
Will do.
Za wolno.
Sam, from everything we're seeing here, it looks like Lacerda's already blown the coup. Scratch the
Encender
On jest jedynym
objective.
otra vez la
You don't need to worry about taking him out.
w tej misji, którego trzeba ogłuszyć. Lub zabić. Ja wolę ogłuszyć, gdyż mówiłem już, gram jak ninja. Tego nie możemy przesłuchać. Aha, i jeśli gracie pierwszy raz w tą grę, nie klikajcie lewy przycisk myszy, bo wtedy się stanie coś takiego.
I wtedy on umiera. Klikamy zawsze prawy przycisk myszy, wtedy go chwilę podduszamy, on traci przytomność i jest ogłuszony. Teraz wezwanie do ewakuacji i koniec misji. Prosta misja. Statystyki 100%. Będę starał się każdą na 100% zrobić. Pochwalę się, bo gdy grałem niedawno, ale to już znałem prawie całą grę na pamięć, to we wszystkich misjach miałem 100% oprócz jednej. Miałem tam 97, bo mnie raz zauważyli. Nie mogłem po prostu, byłem podłamany. Więc dobra, to na tyle. Na razie.